Trzynasty chapter Boruto Two Blue Vortex. Mówi się, że liczba trzynaście jest liczbą pechową, ale nie tym razem, bo Kishimoto ostatnio dokonuje cudu i moim zdaniem przewyższa swoje poprzednie dzieła. Robi się z tego naprawdę dobra fabuła, która nie jest tylko zwykłą bijatyką. Mamy sporo do omówienia i pamiętajcie, że przy okazji, jeżeli chcecie więcej kontentu z anime, omówień, oglądania, reaction wideo, to zapraszam na Patreona i obserwujcie mój kanał na Twitchu, gdzie streamuję, a teraz jazda. Zaczynamy od widoku na oko Dziury, który patrzy się z wysoka na leżącego Boruto, którego opatruje Sumire. Mówi, że Blondas był całkiem zabawnym chłopcem, tylko w dużo bardziej elokwentnym języku, ale niestety musi się go pozbyć. Żegnając się z nim, nazywa go Otsutskim Boruto. Wtedy jak już Dziura miał wypalić kolejną bombkę z oka, to przerywa mu Bug, pytając, czy nie przeszkodził mu w czymś. Ten nazywa go Mamushi i pyta, co się stało. Wyjaśnia Dziurze, że Mashiri powrócił i teraz wiadomo na podstawie jego researchu, że Boruto ma kogoś, kto mu pomaga, a mina Dziury zdaje się teraz łączyć kropki. Wtedy widocznie zmieszany Bug spytał się, czy to jest właśnie cierniowy owoc i czy to znaczy, że Hidari zginął. A Dziura po prostu stwierdził, że to czas, żeby wracać, bo nie mogło pozwolić na to, żeby cierniowa dusza Hidariego zgniła. Na koniec zwrócił się do Boruto, ale mówiąc tak do siebie, że jest on nieprawdopodobnym szczęściarzem, pytając retorycznie, czy jest to właśnie ta słynna boska interwencja. Wtedy widzimy go, jak lekko się przebudza, ale jest ledwo świadomy. Następnie przechodzimy do retrospekcji, w których Boruto jeszcze we włosach podobnych do tych Sasuke jest przygwożdżony w jaskini, najpewniej przez Shinobi Konohy, ale wtedy za nim zjawia się żabka, tłumacząc mu, że jest ich z dwudziestu i jest kompletnie otoczony. Boruto nie wie, co powiedzieć, jest po prostu zszokowany, ale ten go uspokaja, mówiąc, że nie jest zwykłą żabą, a jeżeli byłby przeciwko niemu, to już dawno by go wydał. Boruto natychmiast zapytał, czego od niego chce, ale ten odparł, że najpierw muszą się stąd wydostać, dlatego niech go dotknie, a on zrobi resztę. Ten niezbyt chętnie i nieufnie ostatecznie łapie żabkę, a ta przenosi go do jakiejś kryjówki, gdzie jest Kashin Koji. Szybko wyjaśnia mu, że są w starej, zapomnianej kryjówce Orochimaru poza krajem wiatru i dodatkowo użył przed wejściem genjutsu, przez co bardzo ciężko jest ją komukolwiek znaleźć. Zapytał Boruto, czy go poznaje, podnosząc kawałek zniszczonej maski przez Ishkiego i przykładając do swojej twarzy. Po chwili konsternacji Boruto się odpala, że jak mógłby zapomnieć, wywlekając mu, że zabił Ao i prawie Konohamaru. Ten na spokojnie siada, przedstawiając się jako cyborg stworzony przez Sanzo Amado. A teraz chce potwierdzić jedną rzecz, pytając, czy odkąd się urodził, aż do teraz zawsze był Uzumakim Boruto. Ten zdziwiony nie wie, co odpowiedzieć, a ten nadal nalega, żeby po prostu potwierdził i odpowiedział szczerze. Boruto spytał, czy zna siłę wszechmocy, jednak ten tylko westchnął i wytłumaczył mu, że dla niego on jest naczyniem Ishkiego i razem z Amado pomogli mu uciec z kryjówki Kary, dopytując na koniec, czy to nie jest prawda. Kontynuuje, że nie wie zbyt wiele o wszechmocy, ale zna konsekwencje, które ono przynosi. I tego dnia, kiedy został ścigany przez wioskę, wygląda na to, że wspomnienia wszystkich się zamieniły. Boruto jest kompletnie zaskoczony, mówiąc, że przecież ta technika też oddziałuje na jego mózg, Więc skąd wie i jakim cudem opisał dokładnie tę sytuację? Ten odpowiada, że wiedział, co się stanie, zanim to się stało. Była to jedna ze ścieżek. Boruto ponownie nie wie, co powiedzieć, a Kashin Koji patrzy na zniszczoną maskę, przepraszając Boruto za wszystko, co do tej pory zrobił, tłumacząc, że to było konieczne, żeby pozbyć się Ishkiego. Blondas odparł, że zna wagę i ciężary misji, więc to rozumie. Idąc dalej, mówi, że nie może wytłumaczyć swojej aktualnej sytuacji i jest bardzo sfrustrowany. Wtedy Kashin Koji rozpoczyna opowiadanie o swojej historii, o tym, że został stworzony po to, aby pozbyć się Ishkiego, ale moc tego Otsutsukiego wykroczyła poza jego wyobrażenia. Zrozumiał, że był tylko narzędziem, a jego rola się skończyła. Stał u stóp Ishkiego, nie czując żadnego strachu, ani niczego nie żałując. Wiedział, że może wszystko zostawić Hokage, ale wtedy nagle przed jego oczyma pojawiło się coś dziwnego. W krótką chwilę zauważył, co stanie się dalej, co powie Amado, co zrobi Kawaki, jak pozbędą się Ishkiego, ale to nie wszystko, bo to była tylko jedna z wielu możliwych ścieżek, na którą istniała bardzo mała szansa. Zauważył, że mimo pokonania Ishkiego nic się nie zmieni, bo sam dziesięcioogoniasty musi zostać zniszczony. Wtedy Boruto spytał, czy wiedział też, że zamieni się miejscami z Kawakim, a ten odpowiedział, że do pewnego momentu tak, ale potwierdził to dopiero po rozmowie z nim. Jeżeli próbuje się nad tym zastanowić, to nadal jest pewny tego, że to Kawaki jest synem Hokage, a Boruto członkiem Kary. Blondas zdziwiony spytał, skąd posiada taką moc i co to właściwie jest, a ten zaczął mu tłumaczyć, że zapewne słyszał to od Amado, o Shibaju, Otsutskim. Jest to istota, która pochłonęła życia masę planet, wymasterowała każde shinjutsu, jest postrzegany jako wszechbóg nawet pośród Otsuckich, a oni, czyli członkowie Kary, zostali zmodyfikowani razem z komórkami Shibaja. Celem tego było zdobycie jak najwięcej ilości shinjutsu, ale to okazało się dość trudne i zależało od szczęścia. W rezultacie Code dostał Clawmarksy, Demon dostał Reflection, a Eida moc cudu. Jednak kiedy Ishiki przypiął go do muru, to tuż przed śmiercią jego umiejętność się uaktywniła. Moc widzenia wszystkich możliwych scenariuszy, nazwana dziesięć ścieżek. Tłumaczy mu dalej, że to może brzmieć jak coś oczywistego, ale nasza przyszłość nie jest prostoliniowa, a każda mała rzecz sprawia, że robi się z niego sinusoida, skręcając w różne kierunki. Mówi, że ścieżka, w której Hokage umiera, a Ishiki przejmuje ciało Kawakiego, została cudem uniknięta. Wtedy planeta zostałaby zniszczona. Na szczęście nie obróciło się to w tę stronę, a prawdopodobieństwo tego było bardzo, bardzo wysokie. Teraz wyjaśnia mu inny przykład. Ten, w którym już po walce z Ishkim Kawaki dopadł Naruto i Hinatę, a następnie zaatakował ich syna, raniąc go w oko. W tej drodze Kawaki go zabija, a Uchiha Sarada próbująca wejść mu w drogę również ginie. Więc w tej wersji nigdy ich wspomnienia nie zostają zamienione, a po tym Kawaki zostaje pokonany przez Code'a, a Boruto pożarty przez drzewo i tak planeta kolejny raz zostaje zniszczona. Boruto lekko zatkało, ale po chwili powiedział, że po tym jak szybko rozwikłał siłę Eidy i zmieszane wspomnienia, to jest w stanie mu uwierzyć, nawet jeżeli brzmi to jak jakaś niedorzeczna bajka. Ten mu dziękuje za zrozumienie, ale Blondas zaraz znowu się wtrąca, mówiąc, że woli nie wierzyć w co właśnie usłyszał, ale czy to wszystko nie znaczy, że nic nie zależy od nich, a to co ma się stać po prostu się stanie?
Kashin Koji tłumaczy, że najważniejszą kwestią w tym wszystkim są informacje, które on sam posiada. Dzięki temu wszystkiemu jest w stanie go uratować z sytuacji, w której przykładowo znajdował się przed chwilą. Blondas mówi, że rzeczywiście jest to pomocne, ale... I tu przerywa mu Kashin Koji, mówiąc, że jest w stanie nauczyć go technik, których nauczyłby się w przyszłości, której widział, co ogromnie przyspieszy cały progres i również zmieni ścieżkę. Boruto bardzo się tym podjarał, mówiąc, że to cudowne i jakim cudem jest to możliwe. Ten tłumaczy, że nie narobi bałaganu w tych liniach czasowych, jeżeli tylko wykorzysta to, co w nich widział. Mówi też od razu, że jest sposób, aby uratować Sasuke zamienionego w drzewo, ale to wytłumaczy mu później. Przede wszystkim powinien być przygotowany na to, co bardzo prawdopodobne, że się stanie, czyli najgorsza możliwa przyszłość. Tłumaczy mu, że dziesięcioogoniasty zostanie uwolniony przez Code'a, a później poprzez jego czakrę ewoluuje, tworząc żywe istoty zdolne mieć swoją własną wolę. Dodatkowo między nimi jest ktoś najgroźniejszy, czyli ich lider, Jura, i on jest osobą, która zabije Boruto. Nie jest w stanie powiedzieć, czy tak będzie w każdej ścieżce, ale wiele z przyszłości daje mu taki sam rezultat, czyli to, że Kawaki zostanie zjedzony przez drzewo, a planeta pożarta. Kontynuuje, że muszą zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić i tak jak wspomniał wcześniej, przyszłość jest połączona z niezliczonymi możliwościami. Wtedy kolejny raz przerywa mu Boruto, mówiąc, że rozumie cały plan, ale nigdy nie zgodzi się na opcję, w której zabiją Kawakiego. Chce obudzić swojego brata i przywrócić rodzinę Uzumaki do porządku, tak jak to było kiedyś, i to jest właśnie jego cel. Mina Kashina tutaj nie wygląda, jakby podzielał jego zdanie, ale nie skomentował tego oprócz zgorzchniałej twarzy. W tym momencie Boruto wyciągnął opaskę Sasuke, założył ją na głowę i powiedział, że zadba o problem z Code'em, dziesięcioogoniastym i wszystkim naraz. Wtedy wracamy do teraźniejszości, w której Boruto wydaje się być ciutkę bardziej przytomny, ale nie jest w stanie się nawet poruszyć. Konohamaru i Kawaki stoją przy Saradzie, bo ta również jest ranna, ale ta wkurzona nalega na to, żeby opatrzyć Boruto, bo ona ma tylko złamaną rękę. Następnie nieopodal widzimy Nishiego, który opiekuje się nieprzytomną Himawari. Ta w końcu się budzi i natychmiast biegnie w kierunku Sarady, dotykając jej ręki i lecząc jej złamaną kość. Kawaki spojrzał na to z podejrzliwym wzrokiem, a Konohamaru wykrzyczał, co tutaj się dzieje. Wtedy Sumire zawołała ją, prosząc o uratowanie Boruto, a ta zdziwiona, że wrócił, chce do niego jak najszybciej podbiec, ale zatrzymuje ją nie kto inny jak Kawaki, mówiąc, żeby się zatrzymała i do niego nie podchodziła. Ta się do niego zwraca pe braciszku, a Sarada wkurzona chce go już zwyzywać, ale ten jej przerywa, mówiąc, żeby nie odebrali tego źle, bo nie mówi, żeby go nie leczyć, jedynie przed tym trzeba zrobić coś, co konieczne, zwracając głowę ku Konohamaru, pytając, czy ma rację. Ten odpowiada, że oczywiście i to jest ich jedyna szansa. Podchodzi więc do Boruto, każąc Sumire się odsunąć. I wtedy zakłada na dłonie Boruto kajdanki. Tłumaczy, że są stworzone przez Amado i uniemożliwiają użycie jakiegokolwiek jutsu. Sarada próbuje protestować, ale ten mówi, że to standardowa procedura i nic tutaj nie może poradzić. Wtedy Kawaki podchodzi bliżej Boruto zaglądając mu za kołnierz. Tam znalazł oczywiście żabkę, od razu domyślając się, że jest to Kashin Koji i natychmiast ją niszczy. Ale gdy Konohamaru pyta go, czy coś się stało, ten odpowiada, że nie ma żadnego problemu i nic się nie stało. Wtedy widzimy tylko twarz Kashina, który skomentował to słowami, co za problematyczna sytuacja. Następnie przechodzimy do już, można powiedzieć, bazy Shinju, a tam Jura kładzie cierniowy owoc na tajemniczym kwadracie. Jego kolce wbijają się w niego, a korzenie drzewa ten owoc opatulają, dając mu zapewne czakrę. I w ten właśnie sposób cały i zdrowy Hidari został odrodzony. Jura od razu się do niego zwraca, pytając, czy nie było żadnego problemu i jak się czuje. Ten odpowiada, że ciężko mu powiedzieć. Wtedy Jura mówi, że rozumie, więc dalej jest tym Hidarim, także wszystko jest dobrze. Wtedy Shinju stworzona z Matsuri pyta Jury, czy wszystko gotowe, bo niech spojrzy, jest w stanie to zobaczyć i jest ciekawa, kto pokaże się z tego owoca. Jura odpowiada, że niezbyt go to interesuje, a Mitsuri za pomocą podobnej techniki co Jura przyciąga cierniową duszę do siebie, a następnie kładzie w kwadrat. Wtedy zamyślony Jura myśli, że musi wymyślić jakieś imię i w ten sposób chapter trzynaście się kończy. I proszę państwa, panie i panowie, co tutaj się właśnie stało? Jest to chapter, który zmienia nam perspektywę na wszystko, co do tej pory yy, widzieliśmy w każdej serii. Wiemy, że istnieje coś takiego jak jakby multiversum, różne ścieżki czasowe. W niektórych wersjach to Madara wygrał, w niektórych wersjach to Ishiki wygrał, w niektórych wersjach Hokage został kto inny niż Naruto. Zależy, co kiedy się stało. Więc ciekawi mnie to, czy będziemy w stanie podróżować po tych ścieżkach, czy moc Kashina Kojiego będzie polegała na czymś więcej niż tylko przewidywaniu tego, czy będziemy mogli jakby zobaczyć to, co się stanie. Daje nam to też wiele opcji na takie, co by było gdyby dla studia, wiecie, jeżeli chodzi już o te nieszczęsne kanony, co by było gdyby to Ishiki wygrał i byśmy zobaczyli serię czegoś takiego. Co by było gdyby Madara wygrał i zobaczylibyśmy serię również czegoś takiego. To by było czymś niesamowitym i jest to totalnie chore, jeżeli pomyślimy sobie o Shibaju. O Shibaju, który posiada wszystkie te jutsu, które posiada właśnie Eida, Demon, Kashin Koji, yy, Code i jeszcze wiele, wiele więcej. No to jest już nienormalne. Kim jest Shibai? Jakim cudem ten ten chłop jest tak potężny? Skąd oni posiadają jego komórki? Jeżeli on jest jakimś legendarnym bogiem, to nawet jeżeli Ishiki dałby te komórki, to jakim cudem, skąd on by je miał? Przecież Shibai jest bytem już jakby poza ciałem fizycznym, więc to się totalnie dziwnie nie klei kupy, ale tutaj już naprawdę jesteśmy na takich wielkich rozdrożach, że mogę powiedzieć wszystko i to wszystko może być, być prawdą i, i zarówno nieprawdą, więc jeżeli miałbym się tutaj rozwijać, to ten odcinek miałby naprawdę, byłby bardzo, bardzo długi, a tego raczej nie chcemy. Wolałbym to rozwinąć na kilka rozdziałów, wolałbym, żebyście wy, wy wypowiedzieli się na temat tego chapteru, żebyście wy zadali jakieś pytanie, może zapisali jakąś teorię, a ja na podstawie tego zrobię odcinek w formacie, który widzieliście poprzednio, oczywiście poprzedzając tym jakimiś screenami z mangi. No i właśnie jeszcze wracając do Jury, no to jak ja uwielbiam chłopa, no niesamowite jaki to jest cud miód i normalnie nie wiem, czy nie zmienię profilowego na Jurę, bo Madara to już trochę dziadek, Przestarzały, może i się jeszcze pokaże, ale Jura, z niego wypływa charyzma i mówiłem, ile razy ja mówiłem, że on wychodzi na takiego lidera, to było, że nie, to nie jest lider, oni nie mają kogoś takiego. No, od początku było to tak przekazywane, Jura jest inny niż oni wszyscy. Niby wszyscy narodzili się w ten sam sposób, a jakimś sposobem on pod różnymi względami, nie tylko charakteru i wiedzy, ale i wyglądu, się od nich wszystkich różni. Jego słowo jest słowem ostatecznym, bez niego nic się nie może stać, jego rozkaz jest rozkazem wszystkich. Coś tutaj jest dziwnego. Widzimy też nowego Shinju, który od razu kojarzy nam się z nikim innym jak Shinkim. Niektórzy też uważają, że to Naruto, ale ja bym raczej stawiał na Shinkiego, przynajmniej zostanie jakoś wykorzystany, prawda? To jest bardzo ciekawa rzecz, też wydaje mi się pod taką teorię na osobny odcinek, na osobną pogadankę. Ciekawi mnie też, czy Amado, ta, ta stara szuja, ta bestia, czy on to wszystko przewidział, czy on specjalnie dał Kashinowi Kojiemu taką moc, przygotowując się na to, co mogłoby się stać. On w tej chwili nie ogarnia, bo moc wszechmocy zmieniła jego wspomnienia, ale czy on przewidział, że Eida, mając taką moc, może zrobić coś takiego, dając Kashinowi Kojiemu taką moc, żeby mógł to wiedzieć wcześniej, żeby w razie W mógł pomóc Boruto i coś zmienić. Jezus Maria Amado, ty chory człowieku, co za pojeb. Nie jestem w stanie naprawdę powiedzieć o nim nic więcej, bo to jest jedna wielka niewiadoma. Nie wydaje mi się, żeby miał on coś wspólnego z prawdziwym Shibajem, ale czy on z nim nie współpracuje, czy on kiedyś nie miał z nim jakiegoś kontaktu, to już tego nie wykluczam. Raczej skłaniam się ku temu, że prędzej on miał kontakt z Shibajem niż sam Ishiki. Ishiki, który tak naprawdę okazał się płotką w tym wszystkim, malutkim pionkiem w całej układance, który jednak był tak silny, że do tej pory ciężko byłoby stawić mu czoła. To wszystko też tłumaczy nam tę dziwną siłę Boruto. Boruto po prostu potrafi jutsu, którego nauczyć by się mógł w wieku na przykład czterdziestu lat. To jest chore na łeb. Kashin Koji, widząc te wszystkie techniki, był w stanie nauczyć go tego, czego Boruto nauczyłby się za dwadzieścia lat. Ja pierniczę, Jezus Maria, ale to jest wszystko chore, ale to jest wszystko dobre. Jestem po prostu totalnie podjarany. Jestem ciekawy, co wy o tym wszystkim powiecie i będę robił film za filmem. Mam teraz przeprowadzkę, co prawda, ale od września lecimy naprawdę porządnie. Jest wiele, wiele, wiele do omówienia. Ten chapter i ten, ta moc Kashina Kojiego daje mi dostęp do tworzenia wielu odcinków i wielu kontentu. Także jeszcze raz zapraszam was na Patreona, na Twitcha, gdzie zapewne pogadamy sobie o tym więcej, do śledzenia kanału, do zostawienia lajka, przede wszystkim do napisania też komentarza, co wy o tym sądzicie, jak oceniacie ten chapter, jak oceniacie te zmiany, jakie macie pytanie, co jest dla was najważniejsze, co ja powinienem osobno poruszyć w tym całym omówieniu. Zapraszam do sekcji komentarzy. Jestem pięknie zadowolony z tego chaptera, jest to topka, topka uniwersum, licząc wszystkie serie i wszystko, co widziałem, także jest cudownie. Do następnego, jak najszybciej i cześć.